Siemaneczko na kanale Do Roboty. Dzisiaj jesteśmy w Gdańsku, a ze mną jest Krysia, która powie mi i Wam, czym się tutaj będziemy dzisiaj zajmować.
Cześć, witamy w Transcom, Transcom Worldwide Poland i jesteśmy marką, która zajmuje się szeroko rozwiniętą obsługą klientów.
Obsługa klientów, czyli będziemy wykonywali połączenia wychodzące, odbierali telefony, pisali maile, tak?
Pisali maile, ale też obsługiwali na czacie na żywo albo przez wideoczat.
Okej, czyli zapowiada się ciekawie. Będzie dużo roboty w dzisiejszym materiale, więc co, nie ma co czekać, bierzemy się do pracy.
Zanim zaczniesz, przyjmij od nas mały prezent, welcome pack i witamy na pokładzie.
Okej, co to jest? Skarpetki.
Skarpetki.
<laughs> Skarpetki, no to dobra, to ja przyjmuję ten welcome pack i biorę się do roboty. Chodźcie ze mną. Kamila, zaczynamy naszą przygodę w waszej firmie, w pomieszczeniu, w pokoju, gdzie jest naprawdę sporo osób, sporo ekranów, słuchawek. Czym wy się zajmujecie tutaj?
Zgadza się. My zajmujemy się kompleksową obsługą klienta poprzez back office, infolinia, reklamacje, no i największy dział sprzedażowy.
A jaka jest twoja rola w tej firmie?
Ja jestem senior team liderem działu sprzedażowego i tutaj zajmujemy się utrzymaniem stałego klienta B dwa C i B dwa B oraz również pozyskaniem tego klienta.
Okej, sprzedaż przez słuchawkę, czyli dzwonicie, szukacie klienta, przedstawiacie mu jakiś produkt, usługę, ofertę, tak?
Dokładnie, ale też e, obsługujemy tych klientów jako stały doradca. Ale to o tym powie Ci więcej już Tomek.
No dobra, no to co, dosiądę się do niego.
Jasne.
Dosiadłem się teraz do Tomka, witam Cię serdecznie, który jest już tutaj fizycznie pracownikiem na tej słuchawce.
Tak, tak.
Masz swoje stanowisko, swoją słuchawkę, no i co robisz?
E, ogólnie to też zajmuję się szkoleniem nowych pracowników, tak?
Mhm.
Czyli też jakby szkolimy tych pracowników. Akurat ja typowo jestem trenerem od sprzedaży, tak? Utrzymanie klienta, pozyskanie nowego klienta. No i wiadomo, szkolenie trwa maksymalnie tam tydzień, w ciągu miesiąca, no to poza tym czasem wiadomo, żeby nic nie robić, tutaj wiadomo, to też wtedy siadam i też jakby sprzedaję dalej po prostu, tak?
Okej, sprzedajesz co?
Przedłużamy umowę, klient ogólnie to jest jakby stały klient, tak? To on wykonuje do nas to połączenie. No i co? I działamy, tak?
Okej, umowy telefoniczne.
Umowy telefoniczne, internet stacjonarny, telewizja, więc tak naprawdę no wszystko, co teraz jest.
Klient dzwoni do Was, pyta się o nową ofertę, tak? I co?
Mhm.
I Ty masz, nie wiem, bazę tych ofert, nie wiem, w, w komputerze, w swojej głowie, jak to wygląda fizycznie.
Y, pojawia mi się twoje konto, tak?
Mhm.
Widzę, ile masz tych numerów, jakie usługi, czy jest internet, same komóreczki. Widzę też jakby z czego korzystasz, tak? Jeżeli chcesz samą umowę bez sprzętu, no to dobra, nie ma problemu.
Mhm.
Przedłużam umowę, obniżamy koszta, może coś więcej, nie ma problemu. No ale wtedy wiadomo często, no wymiana telefonu by się przydała, proszę pana, proszę pani, nie ma problemu. No i tu bardziej jakby ta moja inwencja wchodzi. Jaki telefon, do czego ma służyć oczywiście.
Ale macie jakieś schematy tego, tej rozmowy?
Powiem Ci nie, nie ma.
Nie.
Czyli każdy klient to co innego wymaga od nas, tak?
Okej.
No nie każdy chce telefon za trzy cztery tysiące wartości rynkowej, a Nie każdy tego potrzebuje, nie każdy tego chce po prostu, nie?
Okej, i ty potrafisz się dopasować i z ofertą, i z tym, i z internetem, z minutami, z, z roamingiem i tym podobne, ale masz jakąś bazę tych usług, którą możesz, nie wiem, wrzucić powiedzmy do tego koszyka klienta?
Mhm. Wszystko tak. Tak. Mm, no są wiadomo jakieś bazowe oferty, tak?
Mhm.
No są bazowe, standardowe oferty i wtedy my po prostu możemy to tylko edytować, dołożyć coś od siebie, dodać oczywiście właśnie po to my też jesteśmy, żeby jakby trochę edytować to, co jest standardowe, tak? Mamy to większą ilość edycji niż powiedzmy strona internetowa, tak oczywiście i my bardziej jakby te promocje typowo, nie?
Mhm.
To słowo promocja, nie?
No właśnie, tak, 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 tak.
Czyli wtedy my wchodzimy w grę, okej, tu dorzucę to, tu może jakiś voucher na to, tu telefon w niższej cenie, wiadomo, nie?
Mhm. Ale to jest tak, że masz pakiet powiedzmy tych promocji i bonusów, których wiesz, w którym momencie wykorzystać?
Mhm.
Tak.
Tak, tak, tak. Widzę klienta i widzę, okej, płacisz tyle, jesteś dobrym klientem, rzetelnym klientem oczywiście, no to dopasujemy do ciebie promocję, tak?
Mhm.
Gości oczywiście, nie?
Okej, to tu możemy sprzedać widzom, którzy może nie będą tutaj pracowali, ale mają takie tematy, że przedłużają swoje oferty, to możesz im podrzucić, że do którego momentu muszą czekać, wyczekać, żeby otrzymać ten najlepszy, wiesz.
Tak. Wiesz co, nie ma reguły ogólnie.
Aha.
Naprawdę przedłużamy umowę nawet pół roku, rok przed końcem umowy.
Okej, okej.
Tak? Możemy to przedłużyć i to zależy od czasu, tak? No co, mamy Black Friday, mamy święta, mamy okresy promocyjne oczywiście, świąteczne jakieś, no to
Mhm. Ale to też zależy od klienta, jak z tobą tą rozmowę przeprowadza pewnie.
no tak, wiadomo, jak klient też jest miły, życzliwy, no to też ci pomogę po prostu, tak? Nie jestem po to, żeby ci tylko sprzedać coś, target mam tylko na drogę jakieś oferty.
Okej. Mhm.
Nie, okej, jest miła rozmowa, fajna, szybka.
Coś dopasujemy.
Dopasujemy na pewno, dogadamy się.
Ale, ale u ciebie, na twoim stanowisku nie ma czegoś takiego właśnie, że ty dzwonisz i oferujesz coś.
No wiadomo, odbieramy te połączenia, tak?
Mhm.
No ale też jest wiadomo, są takie godziny pracy, że jednak, no wiadomo, no nie ma co robić, nie nudzimy się, nie siedzimy, no to co, my dzwonimy, też mamy bazę klientów, tak?
Dzwonimy. Aha, czyli szukacie, widzicie, komu się ta umowa kończy, wtedy wykonujecie telefon.
Właśnie, to jest to, tak, tak, tak.
Widzę, panie Wojtku, że umowa ci się kończy, panu i ciach, przedłużamy czy nie przedłużamy.
Tak, tak, tak. Przedłużamy, tu dopasujemy ofertę oczywiście, nie?
Okej. I ile godzin dziennie taka praca?
Wiesz co, to standardowo osiem godzin, tak?
osiem godzin.
Można krócej, jest akurat elastyczny grafik pracy, po sześć, pięć godzin, ludzie przychodzą weekendy, coś sobie, wiadomo, student na przykład, co na weekend chce przyjść, no to nie ma problemu, sześć, siedem godzin, osiem, okej, w sobotę popracujesz, podzwonisz sobie oczywiście, nie ma problemu.
Mhm. Ostatnio miałem taką sytuację, nie wiem, czy pani była właśnie w biurze, czy też na jakimś home office, ale wysłałem zapytanie właśnie z-, związane z telefonem o dwudziestej drugiej czy dwudziestej pierwszej, po pięciu minutach oddzwoniła.
No, tak jest. siódma dwudziesta trzecia.
Siódma dwudziesta trzecia działacie.
Tak, jeżeli chodzi o odebranie połączenia, oczywiście, no nie będziemy do ciebie dzwonić o tej dwudziestej drugiej, żeby nie...
Mhm. Okej. Właśnie dzwoniła, ale wysłałem przez formularz, tak.
Tylko że wiadomo, że, żeby nie było, tak sami siebie byśmy nie zadzwonili, żeby nie było, że się nudzimy o tej godzinie, ale siódma dwudziesta trzecia normalnie działamy.
Okej, a ja właśnie byłem mega zaskoczony. Wrzuciłem właśnie w formularzu kontaktowym, jestem zainteresowany telefonem, trzy minuty, nie? dwudziesta druga, nie wiem, trzydzieści.
Tak jest.
Panie Wojtku, tak mamy, tak i naprawdę dopinaliśmy temat, więc, więc da się. No dobra, to ja przechodzę na kolejne stanowisko, zobaczyć, jak to wygląda jeszcze w waszej firmie. Dzięki bardzo.
Dzięki bardzo.
Krzysiek, witam Cię serdecznie. Firma zajmująca się komunikowaniem z klientem, rozmowami, sprzedażą i tym podobne, a Ty rozkładasz pralkę.
No tak, no żeby dobrze doradzić klientowi, musimy poznać zasady funkcjonowania tych produktów, więc przede wszystkim musimy się nauczyć, co, jak i gdzie działa, żeby doradzić klientowi, ewentualnie rozwiązać jego problemy, także tutaj wiedza jest podstawą u nas.
Czyli Ty jesteś na dziale, w którym tylko odbierasz połączenia, tak?
Odbieramy połączenia, odpowiadamy na maile, generalnie mamy dwa kanały, przez które klient może się z nami skontaktować. No i doradzamy klientowi, rozwiązujemy problemy, doradzamy produktowo trochę, także tu mamy bardzo szeroki jakby zakres działań.
I jest problemy z czym związane? Tutaj widzę pralka, suszarka, czyli ktoś mówi, nie wiem, nie suszy mi suszarka i dzwoni.
Na przykład, na przykład nie, sus-, nie suszy suszarka, nie wiruje pralka, nie chłodzi lodówka, czyli wszelkiego rodzaju sprzęty A G D, które mamy w domach.
Na...
No i staramy się klientowi pomóc po prostu, żeby był zadowolony.
Czyli my jako użytkownicy tych sprzętów, widząc na przykład na stronie producenta numer telefonu, to nie kontaktujemy się z tym producentem, serwisantami, tylko kontaktujemy się z taką firmą jak na przykład wasza, tak?
Tak, my jesteśmy jakby, pośredniczymy trochę, jesteśmy między klientem a technikiem i żeby taka sprawa zn-, znalazła się u serwisanta, musi najpierw przejść przez nas i my staramy się takiemu klientowi po prostu pomóc od ręki, żeby miał jak najszybciej produkt, który będzie funkcjonował i to jest taka główna zasada.
Mhm. Okej, to jest mega ciekawostka, mega ciekawostka dla wszystkich użytkowników, którzy wchodzą na przykład na taką stronę, nie wiem, nie działa telewizor, telefon, cokolwiek, tak. Dzwonimy na ten numer osiemset coś tam czy jakikolwiek, mówimy, to nam nie działa i to odbiera osoba właśnie z takiego działu jak wasz.
Mhm, mhm. Tak, tak. Ktoś z nas odbiera.
I skąd wy macie tą wiedzę na temat, no co, to tak właściwie co, sprzęt stoi, rozkładacie go, składacie, czy przychodzi jakiś serwisant, producent i was uczy?
Jeździmy najpierw na szkolenie. Ja byłem na szkoleniu między innymi w Wielkiej Brytanii, na, na którym rozbierałem wszystkie produkty od A do Z i składałem je na nowo. No i tutaj też prowadzę te szkolenia na miejscu i wszystkich tutaj uświadamiam, jak te produkty działają, pokazuję, co może się dziać, co jest przyczyną i tak się staramy trochę wykorzystać tą wiedzę i uważam, że idzie nam całkiem dobrze w tym.
Okej. Okej, i skuteczność wasza jest
No, wysoka powiedziałbym, tak, tak.
wysoka.
Mamy jakieś tam wytyczne i jak najbardziej jesteśmy w celu i też staramy się zawsze to podnosić tak, żeby przede wszystkim zadowolenie klienta, tak, bo jeżeli my będziemy w stanie rozwiązać te problemy z klientem, to klient będzie zadowolony.
Mhm.
Wyobraź sobie sytuację, w której, nie wiem, zbliżają się teraz święta, tak, i dzisiaj piekarnik ci pada na przykład.
Mhm.
Wiadomo, że technik do ciebie dzisiaj nie przyjedzie, bo nie ma już na to czasu, bo już jest wszystko ustawione. A dzwonisz do takiego Krzysztofa i Krzysztof rozwiązuje ci problem przez telefon.
No właśnie, no to jest dobre.
No, jesteś zadowolony, wydaje mi się.
I wy jako na tym dziale na przykład jesteście, nie wiem, rozliczani od ilości problemów, które rozwiążecie, telefonów, które odbierzecie, czy jak?
Znaczy generalnie staramy się rozwiązać jakiś tam procent spraw, które przychodzą, czyli stricte problemów technicznych przez telefon i z tego jakby jesteśmy rozliczani, mamy taki target i jesteśmy w stanie rozwiązać tych spraw dwadzieścia do trzydziestu procent przez telefon, zamiast wzywać technika i uświadomić tak naprawdę klientów, jak te produkty działają, bo to z tego wynika, że ludzie nie wiedzą po prostu, jak produkt działa, dlaczego tak się dzieje, a to są najczęściej błędy jakieś własne, czy ktoś nie doczyścił filtra, czy, czy nie wyjął jakichś śrub transportowych w pralce.
Mhm. O.
No ale szczerze powiedziawszy, kto czyta instrukcję, nie?
I to wszystko
No.
nikt. To jest to, co ja mówię na szkoleniach. Ludzie nawet nie wiedzą, gdzie mają instrukcję obsługi.
No właśnie, to jest, wiesz, wyjmujesz sprzęt z kartonu, no i instrukcja zostaje w tym kartonie.
Tak de facto i tak.
No szczerze powiedziawszy, mogą widzowie tu od razu napisać, czy wy czytacie instrukcję obsługi.
Dokładnie, tak, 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 tak.
Czytamy, jak już się coś zepsuje, nie? Żeby znaleźć numer do ciebie.
Dokładnie. Jak już znajdziemy instrukcję obsługi, jeżeli, jeżeli ją mamy, bo dokładnie, tak.
No właśnie. Albo żeby poszukać numer do ciebie w instrukcji, nie?
Także to jest
No dobra, Krzysztof, to ty dalej zapoznawaj się z tym sprzętem, rozkładaj, składaj, odbieraj telefony, a my lecimy dalej.
okej.
Dzięki bardzo.
Dobra, dzięki wielkie.
Dalej jesteśmy na tym samym dziale, dalej serwisujemy sprzęt przez telefon, <laughs> ale tutaj mnie ciekawi fakt, kto może tą pracę wykonywać. Wiadomo, że to już nie jest chyba tylko osoba, która te telefony odbiera i wykonuje, ale tu jakąś wiedzę techniczną trzeba mieć.
Wbrew pozorom nie. Im mniej wiedzy technicznej, tym lepiej.
Okej.
To, na co stawiamy przede wszystkim, to znajomość języka obcego, ponieważ obsługujemy naszych klientów dzwoniących z różnych zakątków Europy. Ja jestem odpowiedzialny za klientów niemieckojęzycznych, więc obsługujemy całe Niemcy i całą Austrię. Warunek podstawowy to umiejętność komunikowania się w języku obcym na poziomie C jeden lub na poziomie ojczystym, natomiast wszystkiego innego można nauczyć się u nas na projekcie. Wiedza techniczna nie jest wymagana, ponieważ nasi klienci nie są technikami, oni są zwykłymi laikami i najważniejsze jest to, żeby wytłumaczyć im wszystko w jak najbardziej przystępny sposób.
Mhm. No z jednej strony tak, ale z drugiej jak ja wykonuję, wiesz, telefon i coś mi nie działa, no to chciałbym uzyskać tą odpowiedź, więc oni też muszą tą wiedzę posiadać.
Oczywiście, że tak i w tym jest nasza rola jako liderów i trenerów, którzy z nami również współpracują, żeby tę wiedzę właśnie naszym nowo zatrudnionym lub też pracującym z nami już długo pracownikom przekazać, ponieważ współpracujemy bezpośrednio z producentami, z operatorami i innymi klientami, którzy zlecają nam pracę w zakresie obsługi klienta i dostajemy od nich też całą masę materiałów treningowych i informacyjnych. Więc jeżeli następują jakieś zmiany związane z procesem albo następuje ujednolicenie procesów na całą Europę, my jako kierownicy zespołów otrzymujemy te informacje w pierwszej kolejności, a później robimy szkolenie naszym pracownikom, więc ta praca to nie jest tylko rozpoczęcie pracy na infolinii, ale także cały proces uczenia się.
No właśnie, tak jak słucham, to pewnie połowa pracy, połowa szkolenia, połowa pracy, połowa szkolenia, żeby te nowe sprzęty też poznawać.
No, oczywiście, że tak, natomiast robimy to w sposób jak najbardziej dostępny dla naszych współpracowników, tak aby mogli się też tego w przyjazny sposób nauczyć i żeby mogli to w odpowiedni sposób wykorzystywać.
Okej, czyli dla nowych osób, które chciałyby taką pracę wykonywać, nie bójcie się tych sprzętów, konieczna jest wiedza i komunikacja i ten język.
Dokładnie. Najważniejszy jest język, najważniejsza jest swoboda, wszystkich innych rzeczy nauczymy.
No i świetnie. Moi drodzy, teraz opowiemy o innej specyfice pracy w call center. No właśnie, Agnieszka, co możemy o tym powiedzieć i o Twoim projekcie?
Tak. Call center to zazwyczaj kojarzy się ze słuchawkami, z telefonami, a nasz projekt pracuje na wideo. Łączymy się z klientami poprzez wideo.
Okej.
I co to powoduje? Powoduje to to, że wchodzimy troszeczkę w życie tych klientów, zaglądamy ich do mieszkań. Oni siedzą, piją kawkę i dzwonią, by załatwić swoją sprawę.
Mhm. No właśnie, coraz częściej na jakichś różnych stronach Wchodzimy w zakładkę kontakt, no to mamy już, nie wiem, chatboty, czaty, yy, telefony i właśnie te wideo rozmowy.
Tak.
Nie wiem, ja osobiście zawsze jakoś tak <laughs> nie chcę się tak otwierać, powiedzmy, przed tym konsultantem, ale u Was chyba trzeba.
Tak. Tak, bo my weryfikujemy tożsamość, więc trzeba nawet pokazać swój dokument tożsamości i też odpowiedzieć na kilka pytań, które zweryfikują to, czy ten dokument należy do nas.
Okej, i zawsze jest tak łatwo, jakby się mogło wydawać?
Generalnie tak.
<laughs> Generalnie tak, okej.
Tak, nie ma niezadowolonych klientów, bo każdy chce zostać zweryfikowany pozytywnie, więc nawet są, powiedziałabym, grzeczni.
A, to tutaj stanowisko marzeń, że tak powiem, bo zawsze call center się właśnie kojarzy z niezadowolonym klientem, z awanturą, że chcę coś otrzymać, że coś muszę rozwiązać problem, a tutaj po prostu nam jako klientom zależy, żeby ta sprawa została dobrze wykonana, tak, i załatwiona.
<laughs> Tak. Dokładnie, dokładnie. I tym się ten projekt wyjątkowo wyróżnia spośród wszystkich naszych projektów, że właśnie ten poziom stresu jest tutaj zerowy generalnie.
Hmm? Okej, no to idę porozmawiać, jak to wygląda już w praktyce.
Tak.
Praca w call center to nie tylko open space'y, duże biura i tym podobne, ale to też ym, rozmowy, które wymagają anonimowości i rozmowy, które wymagają y, takiej stricte kontaktu klient-konsultant, tak?
Dokładnie tak, no.
I ty się tym zajmujesz.
Dokładnie tak. My pomagamy właśnie klientom z Niemiec stworzyć wiarygodny profil dla różnych firm z Niemiec po prostu, nie?
Okej, czyli tak na nasze profil zaufany, czyli takie coś, co po prostu ma się w internecie, ale żeby to założyć, no to ktoś to musi zweryfikować.
Tak. Dokładnie tak. I my się właśnie tą weryfikacją zajmujemy.
I dlatego widzimy się w takim biurze, bo wasze spotkania z tym klientem raczej są face to face, jeden na jeden, nikt nie może powiedzmy tego słyszeć dookoła.
Tak, tak, dokładnie. No, my odbieramy czaty wideo, czyli to jest rozmowa przez kamerkę i po prostu mamy podwyższony rygor, tak jakby, nie? Bo tam są dane osobowe i wszystko jest, musi być tak. Po prostu nie mogą być obce osoby, nie?
Mhm. No tak, i co? I ta osoba wam się przedstawia, pokazuje, czy, czy o, o, mówi o sobie i później musi to zweryfikować z jakimś dowodem osobistym, z paszportem.
Dokład, dokładnie tak. No, klienci właśnie pokazują nam swój paszport albo dowód osobisty. No i my sprawdzamy, czy on nie jest sfałszowany, czy jest oryginalny przede wszystkim. No i czy dana osoba pasuje ze zdjęciem z dokumentu i ta osoba czy...
Mhm. Ale to wygląda na prostą robotę. <laughs> Takie nic powiedzmy skomplikowanego.
No,
Ktoś ci się przedstawia, mówi swoje dane, pokazuje, to jestem ja, to jestem ja i, i, i co? I tyle?
no i, i tyle. I przesyłamy dane dalej i kończymy rozmowę.
<laughs> Ale co, to nie wiem, powiedzmy w ciągu dnia dwadzieścia, trzydzieści, pięćdziesiąt klientów?
No. No, coś takiego, coś takiego.
Mniej więcej.
No, na jednego agenta.
Mhm. Na jednego, tak, oczywiście.
Na jednego agenta, tak, no.
Ale tutaj, tak jak wcześniej rozmawialiśmy o serwisie pralek, lodówek i piecyków, tam trzeba było mieć tą większą wiedzę. Tutaj powiedzmy weryfikujemy, ale też na Was ciąży ta odpowiedzialność, że Ty musisz dobrze zweryfikować, tak?
Dokładnie tak. No i mamy taki bank danych swoich i na przykład no, nie znamy dokumentów z innych krajów.
Mhm.
No i po prostu się wzorujemy tym wzorem, co mamy w banku danych i ten, co klient ma, nie? I możemy dokładnie porównać, czy ten dokument faktycznie jest oryginalny.
Okej, super. Moi drodzy, teraz z tego open space'u w call center przełączamy się do internetu, gdzie jest Paulina i Małgorzata, które opowiedzą mi, jak wygląda ta sama praca, tylko na home office. Cześć Paulina, powiedz mi, jak wygląda wasz dział pracy w domu.
Cześć. Otóż e, nasi agenci zajmują się odpowiadaniem na pytania użytkowników platformy modowej.
Mhm.
E, odpowiadają na te pytania zgodnie z procedurami, które są e, u nas właśnie tutaj ustalone i mogą to być problemy naszych użytkowników związane na przykład z przesyłkami, z zamówieniami, z płatnościami, różne tego typu rzeczy i zawsze z drugiej strony znajduje się nasz agent, który analizuje sytuację i stara się udzielić możliwie jak najlepszej i jak najszybszej odpowiedzi.
Aha, czyli kontakt stricte mailowy, nie odbieracie telefonu w domu, nie kamerki internetowe, tylko po prostu odpisujecie na maile jako nie bot, nie tym podobna maszyna, tylko jako człowiek.
Dokładnie, zawsze z tej drugiej strony jest agent, niemniej jednak nasi agenci posługują się tak zwanymi templatkami, szablonami gotowych wiadomości, które są przygotowane pod konkretne procedury, tak żeby nic nigdy nie umknęło. Dlatego czasami może się zdarzyć takie oskarżenie w naszą stronę, że, że po tej drugiej stronie jest robot, ale nie, nie jest robot, zawsze tam jest agent, który analizuje sytuację.
Okej, Gosia, powiedz mi, jak wygląda twój taki typowy dzień pracy w domu? Czy to jest osiem godzin siedzenia na laptopie, czytania maili i odpisywania na bieżąco, czy jak to wygląda?
Tak, mniej więcej to wygląda tak, że przez te y, tak naprawdę siedem godzin i dziesięć minut y, odpisujemy na, na wiadomości, ponieważ mamy pięćdziesiąt minut przerwy. No ja sobie siedzę, gdzie mi wygodnie, tak dzisiaj siedzę na kanapie, zwykle siedzę przy biurku i jeśli chodzi o pracę w domu, bardzo, bardzo ją lubię. Tutaj mogę tak się skupić, prawda, tutaj pisze mi użytkownik, tutaj piszę sobie z innymi agentami na czacie, tak więc jest, jest super.
Okej, Paulina, czyli wy swojemu pracownikowi, agentowi dajecie ten sprzęt, tak?
Dokładnie, zapewniamy sprzęt, zapewniamy odpowiednie szkolenie. W zasadzie agent musi przygotować sobie miejsce pracy, tak żeby było odpowiednie oświetlenie, no tak, żeby mu po prostu było wygodnie. No ale całą resztą zajmujemy się my, dostarczamy to wszystko.
I Gosia, ile dziennie takich maili możesz odczytać i na niej odpisać? Mniej więcej jak to wygląda?
No ja już jestem na takim etapie, że godzinnie ponad dwadzieścia wiadomości napiszę.
Dziewczyna, jakie według Was są plusy i minusy takiej pracy zdalnej, niekoniecznie w biurze?
Jak każdy rodzaj pracy, praca zdalna też ma swoją specyfikę, ma swoje dobre i, i gorsze strony. Jeżeli chodzi o te dobre, to na pewno możemy wymienić e, fakt, że oszczędzamy czas i pieniądze na dojazdach. Też pracujemy w takim miejscu dokładnie, jakie sobie przygotujemy. Tak wszystko według naszych tutaj preferencji. E, Dodatkowo każdy z nas dysponuje pięćdziesięcioma minutami przerwy, więc może sobie wykorzystać w taki sposób, w jaki chce, zalecany jest odpoczynek, ale na przykład jeżeli chce się wyciągnąć naczynia ze zmywarki, czy też włączyć pranie, no to można sobie właśnie w ten sposób to wykorzystać. Jeżeli chodzi o minusy, no to też są, nie ukrywajmy tego, fajnie się pracuje zdalnie, ale na przykład jednym z takich większych wyzwań jest to, że są problemy Komunikacyjne. Trzeba się nauczyć zupełnie innego sposobu komunikacji. Też work-life balance. Zdecydowanie trzeba oddzielać czas pracy od czasu tego wolnego, tego również się trzeba nauczyć. I też wydaje mi się, że takim dość dużym problemem jest problem w realizacji potrzeby przynależności. No bo jednak nie spotykamy się w tej firmie, tylko gdzieś tam nasz kontakt jest tutaj mailowy, internetowy. No i właśnie naprzeciw realizacji tej potrzeby wyszła inicjatywa organizacji naszej komisji Transcom Cares, która zrzesza pracowników w zasadzie niezależnie od pełnionej funkcji. I są to osoby, które chcą działać na rzecz swoich współpracowników, na rzecz jakichś tam lokalnych organizacji. Działamy sobie wewnątrz, czyli organizujemy na przykład różnego rodzaju kampanie informacyjne na temat depresji, czy też antystresowe, ale nie tylko tutaj uczymy, ale też bawimy, bo organizujemy różne konkursy, które pozwalają się zintegrować. Dodatkowo też wychodzimy z naszymi działaniami na zewnątrz i tutaj angażujemy się w różne działania organizacji, które już faktycznie funkcjonują, różnego rodzaju zbiórki, czy to finansowe, czy to rzeczowe, a także bierzemy udział w biegach charytatywnych, łączymy tutaj przyjemne z pożytecznym, no i korzystamy z tego, że jesteśmy dużą firmą pełną wspaniałych osób, którym chce się działać i działamy.
Super, super. No dobra dziewczyny, to sporo informacji, a ja przechodzę już dalej do podsumowania tego odcinka. Partnerem tego odcinka jest rocket jobs kropka p l, gdzie taką pracę z dzisiejszego materiału możecie wyszukać, znaleźć i się na przykład zatrudnić, ale podsumowując ten odcinek, do kogo skierowana jest ta praca?
Do wszystkich, którzy szukają nowej, ciekawej pracy.
Okej, czyli niezależnie od tego, jakie mamy wykształcenie, doświadczenie, można tutaj przyjść i zacząć pracę na przykład na słuchawce.
Dokładnie, tym bardziej, że my tego doświadczenia w ogóle nie wymagamy.
Okej, czyli szkolicie, szkolenia też są po waszej stronie.
Tak, one są po naszej stronie, są to kursy wewnętrzne prowadzone przez trenerów albo w formie online.
Czyli wiemy już, jak taką pracę zdobyć, co trzeba wiedzieć, ale ile na tym można zarobić.
Na projektach polskojęzycznych od około czterech tysięcy brutto miesięcznie, y, nawet do dziewięciu. Na wielojęzycznych stawka jest trochę wyższa, zaczynamy mniej więcej od sześciu tysięcy, nawet do dziesięciu.
I też pewnie wszystko jest zależne przy sprzedaży od jakiejś prowizji, od tego, ile te, czegoś sprzedamy, zaoferujemy, tak?
Tak, dokładnie. Te stawki są uzależnione od projektu, na którym ktoś pracuje, ale też od jego własnej pracy, osiągania wyników, celów.
Okej, czyli im bardziej się rozwijamy, im więcej lepszych telefonów wykonujemy, czy potrafimy lepiej pomóc klientowi, tym możemy więcej zarobić.
Tak, nawet wspinając się ścieżką kariery takiego konsultanta na wyższe stanowiska, jak młodszy, starszy specjalista czy ekspert, też te y, podstawy wzrastają.
No i moi drodzy, jeśli chcielibyście taką pracę znaleźć, oczywiście wchodźcie na stronę rocket jobs kropka p l. Ja Was proszę o łapki w górę, jeśli ten odcinek Wam się podobał. Skomentujcie, jak inną pracę mam jeszcze pokazać na kanale Do Roboty. Subskrybujcie kanał Do Roboty i oglądajcie inne odcinki, które pojawiają się tutaj po prawej stronie ekranu. Dzięki bardzo.
Dzięki.